Po mega długiej dostawie w końcu dojechała do mnie edycja kolekcjonerska gry Tony Hawk's Pro Skater trzy plus cztery. Zawiera ona prawdziwy deck Birdhouse'a, no i oczywiście grę w wersji na Switcha. Ja ją zamówiłem, jak tylko pojawiła się pierwsza zapowiedź tej gry. Było to jeszcze zanim wyszedł Switch dwa, więc nie ma kolekcjonerki na Switcha dwa. I ten deck ozdobi moje biuro zaraz obok deka z pierwszej części tej gry, czyli Tony Hawk's Pro Skater jeden plus dwa, a w środku widzimy oczywiście pudełkową wersję, no i piękny deck. Sama gra jest w wersji na Switcha jeden, ale jest to wersja Digital Deluxe Edition, która po wpisaniu kodu pozwala pobrać z e-shopu pełną wersję Tony Hawk's Pro Skater trzy plus cztery w wersji na Switcha dwa. No i całe szczęście, szczerze mówiąc, że tak to właśnie wygląda, no ale przejdźmy do deskorolki. Piękny zielony kolor na froncie, genialnie to wygląda. Więc rozpakowujemy go. No i spójrzcie, jak pięknie wygląda ta grafika, naprawdę genialnie. Tym bardziej, że jest to deck oczywiście znany z gry, jeździł na nim Tony Hawk. Tutaj na tym deku widzimy też wydrukowany podpis samego Tony'ego Hawka. No a gra, jak już pewnie wiecie, wygląda po prostu fantastycznie. Na Switchu działa w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. No i te levele, no słuchajcie, największy bohater chyba tej odsłony, naprawdę fantastycznie zremasterowane, te wszystkie animacje i tak dalej. Ja wiem, że trochę kontrowersji budzi ta czwarta część, ale powiem wam, że gram w tę grę i póki co jest naprawdę bardzo dobrze. Nie jest to może port idealny, ale naprawdę gra się rewelacyjnie, także bardzo się cieszę, że taki deck z kolekcjonerki pojawi się w moim biurze.